Jak tam kurwa! Apel do wszystkich skór dalej trzymających swoje brudne polskie łapy na majątkach moich przodków. Oddajcie wszystkie kamienice skór Jak wam jest, zachowujecie się jak hieny. Podczas kiedy moi przodkowie po nocach uczyli się języków obcych, i trudnej sztuki kupiectwa wasi przodkowie byli zwykłymi śmieciami i psami i przetrwaniali te nieliczne śmieci, które mieli chlając, kurwa, i współpracując z nazistami. Oddajcie majątki jeszcze raz, powtarzam, zanim wielka moc Izraela sama się o nie upomni. Kurwa, psy! Polska! Oddaj majątki, które zagrabiłaś mojego. mojemu ludowi kurwa. To mu ostatnie wezwanie zanim fala Izraelitów zaleje wasze chujowe miasta i doprowadzi je do porządku. Ja! Kurwa, jestem najlepszy. Jestem kurwa najlepszy w tym, co robi i wszyscy o tym wiedzą. To nie moja wina, że w waszej zjebanej Europie nie ma wolności słowa. I wasi rodacy mają was w dupie, kurwa. Wszyscy na was srają. Wy nawet się na siebie sami schracie, prowadząc taki tryb życia, jaki prowadzicie śmiecie. Ja yeah, pierdolę, kurwa. Nie zasługujecie na wolność, nie dorośliście do tego. A zresztą i takie nie macie, bo wszyscy was ruchają jak chcą, biedaki, kurwa. Pamiętajcie, tylko biednym społeczeństwem można kierować tak, jak stanem, kurwa, brudnych psów zajebanych w Tupę i o to właśnie chodzi.